O godzinie piątej dwadzieścia cztery dostaliśmy zgłoszenie o, o pożarze przykrycia dachowego budynku mieszkalnego z przyległego do budynku kościoła. W czasie działań ratowniczych ewakuowaliśmy osiem osób z budynku mieszkalnego. Na miejscu w tej chwili są, jest dwanaście zastępów straży pożarnej. Prowadzą się działania już w tej chwili, działania e, rozbiórkowe i dogaszające e, część pożaru, która, e, część elementów konstrukcyjnych, które uległy spaleniu. W tej chwili mamy pożar już opanowany, nie rozprzestrzenia się on nam na, na budynki i prowadzą się dalej działania gaśnicze. Spaleniu uległo konstrukcja dachu budynku kościelnego, jak i również konstrukcja budynku mieszkalnego. W efekcie doszło do zawalenia się kopuły kościoła, którą Państwo widzicie za mną. W tej chwili są jakby prace rozbiórkowe i dogaszające miejsce pożaru.
Się nie udało, ale tutaj stosować dokładnie, ale tutaj ewakuowani.